Witam. Witam. Aha.
Witajcie. Jesteśmy na Urbexie w tajemniczym miejscu, którego nie zdradzimy. Znaczy nie powiemy gdzie, ale patrzcie i podziwiajcie.
Ja mam, słuchajcie,
Jakie piękne.
takie piękne.
Co?
Tutaj budowali bombę nuklearną.
Co? Co?
Tutaj.
Znaczy bombę nuklearną się buduje, czy...
Ale? Co ty ćpałeś?
Buduje się. Nie wiem.
Uwaga, zachować spokój, zachować ciszę, bo tu miejsce może być zamieszkane.
Panowie. Piwnica. A tam kamuś trzyma dzieci.
U, ale jaka? Ale jaka? Najpierw oglądamy to, co jest na parterze.
Panowie? This is scary. That is scary. Maciora. Tiana.
Ale nie mów się po rusku, normalnie mówimy.
Nie da się, przyzwyczaiłem się.
Szatan patrzy. Ej, to jakbym to widział wieczorem, już poszli na ten urbex sobie wieczorem,
O.
Mhm.
przestraszyłbym się i zaczął uciekać.
Ej.
<laughs>
Ej, to twoja matka, kiedy zobaczy jedynkę w wirusie.
Tak jest! A to jest kamerzysta, który lubi dzieci. I się uśmiecha.
O, ale bogaty.
Mocno.
Jo. Maciora. Ale mieści się w futrynie. Co jest? W swoim domu nie mieści się w futrynie, a tutaj co?
Czekaj. Nie, chwila, to się nie.
Zjawa wejścia.
No patrzcie na podłogi, uważajcie na dziury, naprawdę, no. Mogą być. Ale bez jaj, ja mówię na poważnie.
Klocka na środku.
Ej, no zachowujecie się jak dzieciaki małe, no kurde.
Przepraszam, przepraszam.
Jesteście prawie pełnoletni.
Przepraszam, taki dzisiaj mamy humor fajny. Przepraszam bardzo.
Klocka na środku.
Czekaj, tutaj byliśmy.
Big Playa.
O, Wiksa. Wiksa.
Co tu jest napisane?
Nie.
Czekaj. Mariusz. Czego? Co? Nie wiem. No wtedy.
Czekaj, słyszałem, że pod drabiną się nie przychodzi.
Ale labirynt.
Ty, żeśmy do wejścia.
Rzeczywiście, można tu zabłądzić.
Ty, Ramzes.
Co?
Żebyśmy trafili do wejścia.
Ty.
No, trzeba uważać. Najlepiej to mieć jakąś taką nić długą, sznurek, zwój i rozwijać, jak się wchodzi.
Ja mam pomysł.
I później...
Teraz będziemy...
Uważaj, dziura.
No jest, no mała, ale jest.
O, oj.
Powiem szczerze,
O!
No.
Wszystkie kamery są...
bardzo mi się podoba. Nie świeć mi po oczach.
Fajne miejsce.
Wszystkie kamery są stroną.
Fajnie tutaj jest, naprawdę.
Fajne miejsce. Idziemy dalej, bo jeszcze dużo pomieszczeń przed nami.
Wszystkie kamery są zwrócone w twoją stronę.
Ty, latarka, co ona tu robi?
Kładę, żeby wiedzieć, gdzie jest wyjście. Ej, co to jest?
Nie wiem, kable.
Takie grube?
No, kable.
No.
Fajne.
Grube jak mój chuj.
Co?
Co?
Nie, nic, nic.
No okej.
Drodzy widzowie, przepraszam, Mike dzisiaj ma dobry humor.
No ma po prostu głupawki, jak to dzieci przed pójściem spać.
Ej, tego nie zauważyłem, o lol.
O! Yandere Simulator 2.
Masz problem. Ej, bez kitu, tego nie zauważyłem akurat jak tego.
Ja tego niestety.
Taka mordeczka.
Ej, Anime Gear.
Aha. Teraz wchodzimy na piętro.
Nie, to jest Anime Trap.
Ale uważajcie, bo te schody mogą być niepewne. Ale wyglądają zajebiście.
A zobacz jak tego.
Filmuję stąd i naprawdę jest super. Co?
Ej.
Ale słowo zajebiście to nie przekleństwo.
A to wiem, to czasem czytałem w
No właśnie.
Ej.
internecie.
Skocz.
Ej, bardziej nie jestem pewny co do tego, ale dobra.
Ej, skocz, zobaczymy, czy przeżyjesz.
No ja tak uważam.
<laughs> Nie, co ty? Ja przeżyję.
Challenge. Ramzes, wiesz co ja jednak zdejmę coś. No jak to. Ty, tobie też się gorąco płaci zawsze.
To co, nie maskujesz się, Mike?
Nie chcę mi się.
No to się nie maskuj, bo nie ma co się maskować.
No. Co jest? Welcome to my villa. Dzień dobry.
Welcome, come.
Nie, powiem ci, że fajne, fajne widoki w ogóle
Welcome.
Fajne, bardzo fajne miejsce.
tu są. To są tego.
Aha.
We sell everything, oil,
No.
so. Ale nawet ławeczka, widziałeś?
No można sobie usiąść. Pewnie, że tak, pogadać.
Ej, Krzysiek, może radzę, mam...
Ale ci zrobię fotę.
Słuchaj, mam pomysł.
Co? Co?
Wiesz, jaki mam pomysł fajny?
No, jaki masz? Mam to nagrywać, czy nie?
Dawaj to którego...
Ten twój pomysł mam nagrywać?
Możesz.
No, dajesz.
Słuchaj, mam taki pomysł.
Mhm.
Przyjedziemy tu kiedyś wieczorem, w sobotę.
Mhm. No.
I tutaj jak mamy tutaj fajne oto, to.
Symerażem zrobimy.
Melanż, rozpalimy tu ognisko na przykład.
O! To jest dobry pomysł. Zrobić sobie to
No.
Jaki
ognisko,
Tak.
ty?
przyjść pogadać i to wszystko, wiesz, w transmisji na żywo nagrać.
I wszystko nagrać. Tak, transmisję live'a zrobimy wtedy.
O, na Twitchu wtedy.
Na Twitchu live'a na przykład możemy wtedy zrobić. A jakieś światełko palę niepotrzebnie, bo to jest widno.
Ej. Ale ci zrobię fotę fotograficzną, chodź, mam pomysł, a jakie ci zarobiste zdjęcie zrobię.
Dawaj.
I zrób takie.
Nie, ty.
Nie, to będzie zajebiste. To, no, ja ci mówię, że to zarobiste wyjdzie.
Nie, to bardziej w nocy. Ale odwróć się może, lepiej będzie. Żeby nie było widać twojej twarzy.
Mike fotografik.
Nie no, że bardziej tu.
Już? Ja tak stoję.
Tak, już.
Chyba tak. Ale ja się nie mieszczę.
Nie no, co ja mogę w sumie a tutaj sam pokaż ich na tego.
Stąd zjadę, zjebał.
Tutaj są panowie, którzy chyba nie mają za przyjemnych chęci z nami rozmawiać.
Nie, poszli sobie. Po prostu, może jacyś miejscowi, co tu mieszkają, albo niekiedy przychodzą. Ale kominy są świetne.
Hulk Hogan. Dobra,
Słyszałeś to?
Teraz na parter.
No czy nie?
A teraz uwaga, bo ostatni etap dzisiejszego zwiedzania to jest piwnica.
panowie, tutaj się można zabić, tu trzeba uważać.
Ej, jak się zabić? Poradnik by Michał. Ale zimno.
Co?
Jakie tam są korytarze?
Co? No co? Czegoś tak się wystraszyli?
Korytarze tam są wielkie.
Jakie tam są korytarze? Weź tam lepiej zejdź i być pierwszy.
No to chyba fajne. Schodzimy?
No.
No dobra.
<laughs> Gdzie tam? Serio, to były wielkie korytarze, bo nie zdążyłem zauważyć, bo się tak poleciał od razu do mnie.
No, robi wrażenie. Bardzo fajne.
Po lewo, prawo?
Wydaje mi się, że chyba lewo na razie.
Ale fajnie. Ale tu zimno, ty.
Ale jakie? No typowe lochy. Jak tu można film horror nakręcić kiedyś.
Kamuś. Taka.
Tu można na Halloween coś nakręcić.
Ej, ej, kamuś by się tu odnalazł.
Ale nie róbcie już aluzji ciągle do Kamusia, może kiedyś się zapoznamy i zaprzyjaźnimy.
Ty. Fajnie, można tak stać i świecić tutaj.
Tak.
Ty, ale uważajcie, ty, bo tu...
Idę z wami.
Ej, bo tu łatwo zabłądzić.
Bez kitu, bo to tak dużo.
Może ja położę gdzieś to latarkę?
Checkpointa.
Czekaj, jakiś... Tak, checkpoint. Wydaje mi się, że wchodziliśmy tu, tędy.
Gdzie położę checkpointa?
Tak, tu jest zejście. Tu wchodziliśmy.
Tu położę checkpointa.
Tylko schowaj na widoku, żeby nikt się nie zaciekawił tutaj. Schowaj na widoku.
Ale właśnie nie na widoku.
Tu.
Na widoku, że z góry będzie widać, nie jest to dobry pomysł. No już lepiej.
No czekaj, zobaczymy. Zgaś światło.
No i git. Ale się okaże, że teraz się wyłączę latarkę i muszę się wyłączyć.
Jakaś łazienka.
Ale bym się obsrał.
Łazienka.
To skacze. A nie, to nie skacze. Nie, to potem. No to nie popyta.
Ej, zobacz. Zgaś latarkę i popatrz tam.
Dobra, gaszę latarkę.
O kurwa.
No jak to wygląda? Pokaż. Pokaż. No.
Aż siknąłem.
Ale mamy checkpoint i o to chodzi właśnie.
Co my gramy w końcu grę jaką?
Ale bez kitu to
Ej, tu jest jakie korytarze, ale to wygląda jak jakieś łaźnie, toalety.
Mariusz, gdzie jesteś?
Ty, tu jest przejście do tego checkpointa.
No i piech.
Serio.
No dziura.
I teraz idziesz ostatni.
Ja idę. Ja idę po środku.
Tak, sobie świeci.
Najwyżej ty umrzesz pierwszy.
A to będzie twoja wina.
Nie, jego wina.
O kurde, ej, ale z tego może coś tego wybuchu jest.
Ale schiza. Co jest? Jezu.
Nie, już tu nic nie ma.
Ej, chcesz się umyć przy okazji?
Nie, uwaga dziura, uwaga, uwaga to tam.
Śmierdzisz. Ui. Mario.
Dobra, już można w sumie później to.
I jest następny.
Dobra, zwiedziliśmy już. Zwiedziliśmy lochy, ale na serio mówię, tu moglibyśmy nakręcić film.
O, dobra, idę się. Nie, dobra, wolę po środku.
Horror jakiś. Tu moglibyśmy nakręcić film.
Dobra,
Z tyłu może pierwszy z góry.
weź się kończ szybko.
Oła!
No to wychodzimy. Piwnica okazała się bardzo ciekawa.
Coca-Cola, espuma.
Jest świetnym materiałem na ewentualną realizację jakiegoś dobrego filmu.
Ej, ale... Spoko checkpoint.
Halloween się zbliża.
Tylko no wiesz, że trzeba Ramzes tylko wziąć scenariusze, popisać, żeby wiedział kto to.
Oczywiście, dokładnie tak.
A kto by był śmiercią, a kto by był przewodniczącym tego?
Ja bym był śmiercią.
Coś wymyślimy. Ty będziesz śmiercią?
<laughs> Nie, bo ty masz maczetę.
Pa na koniec. Aha.
Ty będziesz pierwszy.
Poczekajcie, dobra, kończę na razie nagrywanie. Fajny był Urbex. Do zobaczenia następnym razem. Chcesz coś powiedzieć?
Chodź.
Idziemy tam jeszcze.
Ale to później tam.
Jak tam chcesz.
A to my się teleportujemy tam, mam rozumieć.
Okej. No dobra.
Dobra, to się
No, to może.
Do zobaczenia.
teleportujemy. Cześć.
Nara.